A więc witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z School of the Dead. Ze mną jest go, spe, gość specjalny, czyli Maksiu.
Yy, siema, siema.
Maksiu zero pięć tutaj jest z nami. No.
Czekaj, Maksiu, zero, Maksiu podłoga.
A Maksiu, a no tak, Ma, Maksiu podłoga, dokładnie. E, nie mogę go trochę podgłośnić. To co to?
Um, o co chodzi w tej grze?
Aha. No, no.
Bo ja się nie zapoznałem z tym w ogóle.
Jak coś, to sobie to przeczytajcie, zatrzymajcie. O, to jest, to jest ten typ, co nas będzie gonił siekierą.
No, no to nieźle.
A, e, bez przedłużania.
Czyli generalnie mamy, generalnie mamy uciec.
No, bez przedłużania zaczynamy. Zostawcie łapkę, suba, e, łapkę w górę, suba, dzwonem.
Cholera, jesteśmy w szkole jakiejś.
Hello everyone, please open your
W szkole!
Uczniowie uczą się liczyć do dziesięciu.
textbooks on page sixty and let's begin. Today's lesson
Mają z
sześćdziesiąt.
is the Soviet-Japanese border conflicts
trzydzieści, trzydzieści cztery lata.
Powiedział, no, że mamy, mamy coś książkę na stronie tam trzydzieści.
of World War Two. This is a really interesting part of history, and we will study it in great detail.
Znaczy, nie pamiętam jakiej stronie w sumie. Nie trzydzieści. Max pomylił.
In Europe, Germany and Italy were becoming more.
A ja nie słyszę nic.
In March nineteen thirty-eight,
Nie wiem.
Ale to nie muszę słyszeć, dobra.
Hmm. Dobra, gość nam zasnął. O kurde.
O chole... Ej, ale to jest w sumie trochę dziwne, że nikt go nie obudził. Ale dobra.
Co? O kurde. Okej, to wchodzimy my. To jest dość ciemno. My, to możemy z okna wyjść? Kurde.
Co jest? On jest bez głowy? A nie, z głową.
Nie ma głowy. O kurde.
Good evening, school children. This is your headmaster speaking.
A, już mi kluczu.
As you might have noticed, something goes wrong.
Nie wiem, czy ty będziesz mógł to wrzucić na YouTube'a.
That's right. Unfortunately, we ran out of French fries in the cafeteria.
Będę mógł. Ludzie to wrzucali. Jak widziałem to.
Co?
Also, it seems it's a few of you.
Jak widziałem na YouTubie, to ludzie to wrzucali. Nie było cenzury żadnej.
Shit happens.
Ewentualnie zarabianie jest ucięte. A ja i tak zarabiania nie, nie mam, więc to mi obojętne.
And I haven't control. Please remain inside of your classrooms and you will be taken care of.
To jest w klasie, rozumiem.
No to ty możesz sobie nawet jakąś muzykę randomową wrzucić, bo i tak nic ci się...
O! Mamy klucz. O kurde. Tu idzie. Idzie tu.
Możesz się schować w szafce.
Jak się, jak się kłóca? Da się w ogóle? Czekaj. Są jakieś kontrolki tu są? Nie ma.
A spróbuj C.
No to nie działa. Kontrol też.
A Control, a Shift?
Właśnie też nie. Gdzieś sobie ja biegam.
Możesz... Ej, spróbuj się schować w szafce.
Typ tu idzie. Chyba. A nie, idzie w drugą stronę.
Schowaj się w szafce. Stestujemy to. Można?
Nie. Można.
O.
Ha.
Aha.
O.
Ej, tam jest coś napisane ciekawego?
Kartkówki to są. Kurde, idzie tu.
Idzie, idzie. Siekiera. Teraz, teraz.
Pierdzielamy! To jest taki ułom, co nic nie potrafi. Się wydaje.
I think that a misunderstanding has occurred.
Kurde.
I explicitly requested that you stay in your
O kurde.
No to koniec.
classrooms. Go back to your classroom this instant.
O fuck.
Do szafki, do szafki. Idzie tu?
Właśnie nie wiem.
Ej, mam taką pikselozę.
Ale nie, wcale nie wiem, co się dzieje, bo tu nie ma totalnie nic do zebrania. Taki mały obszar, nie mam co robić. Tak nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś tu blisko jest.
A jak włączysz latarkę.
Bo jeszcze on mnie widzi, stąd tak nie wiem, co. O!
Ej, zapal latarkę.
Nie widzi nas.
Sprawdź tutaj po prawej na tym.
O.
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 Jezus Maria. Myślałem, że to on tam stoi.
Nie widzę.
Ej, dobra, tutaj raczej nie wejdzie, co nie? Ej, a, a sprawdź w środku kibla.
Nie wiem. Nie mogę nawet wejść tam do tego typa.
Sprawdź w, środ- w umywalkach i w środku kibla.
Sam nawet nie mogę iść tam.
W umywalkach?
Ale typ ma jakiś klucz.
A może jak idzie tyłem, spróbuj.
Tylko gdzie on ma ten klucz ma? Widzisz? A, kurde, to jest! Ku- o kurde, wbił nam coś.
To jest.
Widziałeś tam u niego gdzieś klucz?
Nie, bo ja mam taką pikselozę, że ja nie widzę nic.
I think that a misunderstanding has occurred.
O, łom.
I explicitly requested that you stay in your classrooms. Go back to your classroom put that down before you hurt yourself. Here's a fun fact about our program. Someone could
To może bić? A nie można tu wejść. Ty, ej, patrz, widzisz to, widzisz to? To jest.
To jest.
On mnie cały czas widzi. O, nie widzi. O. O kurde.
To jest.
Dziura! Była.
On cię tutaj nie dorwie, bo są zamknięte drzwi.
A no właśnie, tu dalej był otwarty będę nie wszedł. O kurde. Wbijaj tu! To jest. Mogę tu iść? Aha.
To jest.
Nie mogę chodzić w ogóle. Jest takie... Jest tu. Ten, ten typ mi tu... No co to są jakieś niewidzialne ściany, co jest?
It seems to me that my plan to lure you into an obvious trap has failed. Congratulations, you have managed to not die like your pathetic. I mean poor classmates. I just want to let you know that I hate you from the bottom of my soul. And in case you were wondering, no, I did not leave you any French fries.
Kurde! Zarąbał mnie! A którego miejsca będę zaczynał? A nie, a może od początku.
I mean poor classmates. I just want to let you know that I hate you from the bottom of my soul.
Nara. No! Jezus Maria, mogę tutaj chodzić normalnie?
You were wondering, no, I did not leave you any French fries.
O kurde, jestem w jakiejś piwnicy.
Hello, school child, we finally meet.
Hello?
I am the headmaster and
O Jezus! Co tu się stało? Jezu, o Jezus, on nas zabije. A, tak miało być. A, okej, miał nas zabić po prostu. Nagle nam wybiegł typ i nas zarąbał.
Place... A. No dobra, widzowie, to tyle z tego odcinka. Jak ci się podobała gra, Max? Opowiedz tam.
Ym, była spoko, jednak taka. No, trzeba najpierw ją sobie ogarnąć. I tak ci- ciężko. Ciężko w nią zagrać bez y, większego zapoznania się z nią. Ale ogólnie myślę, że była gites.
No. No jak ja kilka razy to przeszedłem, to już mniej więcej wiedziałem, gdzie to jest. Kilka razy tą samą drogę.
Potem, potem można speedrunować spoko.
No. W ogóle... Ach, teraz to zauważyłem, ja mówię, że to L wygląda jak siekiera. Trochę, ale to prawda. Ale teraz widzę, zauważyłem, to L to faktycznie jest siekiera, myślałem, że to wygląda, to wygląda jak siekiera. Tak zrobić przez przypadek, ale... Ale jeszcze to specjalnie.
Nie wiem, to jest tak specjalnie.
Specjalnie, to jest to zauważyłem dopiero. No, więc... Ja się z wami żegnam, napiszcie, jak się ta gra podobała. Ja zapraszam was na filmy, które wam się za chwilę wyświetlą. Poprzednie filmy, więc ja się z wami żegnam. No i cześć.
Nara.